Oho, fajnie. Chyba to będą demony takie, o. To są chyba demony, nie? To są właśnie demony, które są w was, widzowie. To są właśnie demony, które są w was. W każdym z nas są takie demony właśnie, takie patodemony. Pamela! Orlok! Chochoł! <laughs> Olaf! Szataniści! Katolicy, nie wierzę! <laughs> Dzban! <laughs> Torpedo! Ja dupie, hrabina! <laughs> I żule! Ja nie wierzę!
Nasz ksiądz jest wampirem. Spytajcie, kogo chcecie.
Polski dubbing!
Każdy we wsi wam to powie. Możecie spytać nawet mnie. A ja wam mówię, że nasz ksiądz jest wampirem.
Jak się robi ciekawie, to nie chcesz kończyć imprezy.
Od miesiąca trzymają kasę, trudne sprawy!
Pijesz dalej, aż docierasz do rejonów, w których wreszcie przestajesz być sobą. Na drugi dzień trzeźwiejesz, na trzeci wszystko wraca do normy. Ja też na drugi dzień wytrzeźwiałam, tylko że na trzeci nic nie wróciło do normy.
<laughs>
Zostałam w odmiennym stanie świadomości i nie mogę znaleźć drogi z powrotem. Potrzebuję pomocy.
Czy ona ma zeza?
Mówiąc wprost, Pamelę bo wypiła krew diabła na wieczorze panieńskim. Od tamtej pory zachowuje się jak jej macka.
Nie wierzę!
Nagle chce wychodzić do znajomych i podróżować. Myślę, że mógłbym pokochać ją nawet z takimi wadami, ale już ją pokochałem inną, cichą, skromną, zamyśloną. Znajomy polecił nam wyjazd do Sandeville.
To jest wampir, widzowie.
Sandeville słynie z aparatury napędzanej wątrobą Wytwarzają tutaj antidotum na krew diabła, czyli wino o jakości krwi Boga.
O! Nieprzyjemna kobieta, 3 po 3.
Z tego względu Kościół załapał się na program uwspółcześniania chrześcijaństwa. To ogromne, desperackie przedsięwzięcie Watykanu. Oni chcą zrobić z kościołów atrakcję. Wielki remonter przekazuje proboszczom plany remontu katedr oraz kupę siana na realizację.
Ona ma koloratkę, no.
Wynajęliśmy tu jakąś amerykańską chatkę i mieliśmy plan wybrać się na mszę, ale z tą wioską dzieje się coś dziwnego. Kościół stoi pusty, a mieszkańcy zatracili się we wojnie religijnej. Muszę po prostu ukraść wino dla Pameli. Miłość wymaga poświęcenia.
<laughs>
Zęby jak pirania, oczy jak ping-pongi.
Nie wie, ale się wypowie! <laughs>
Widziałem, jak do kościoła się włamał. To wilkołak albo czarna wdowa.
O Boże, nie wierzę!
Strach z domu wychodzić.
Nie wierzę! Ja dupie, jaki zajebisty wstęp. Telefon jeszcze do mnie dzwoni. Telefon. Amen. <laughs> Jest telefon, tu jest telefon. A przytrzymaj, okej. Halo.
Słuchaj no, kimkolwiek jesteś, mówi proboszcz.
<laughs> Cześć, Dałon.
Wiem, że trafiłeś tu przez przypadek, ale to twój szczęśliwy wieczór.
Jaką mszat można robić?
Nie wiadomo, co się stało z naszym klerykiem, więc będziesz musiał go zastąpić.
Nie gadaj. Jak to będzie można remontować w ogóle?
Sprawdź, czy masz w kieszeni dzienniczek wiejskiego księdza.
Kościół był otwarty. Miałem szukać wina, ale akurat zadzwonił telefon, więc odebrałem i jakiś Corleone zaczął wydawać mi rozkazy i mógłbym mieć to.
A to ja nim jestem!
Tylko teraz mnie tu uwięził. Wszystkie drzwi zamknięte, zaraz się uduszę. Muszę współpracować. W końcu jedyne, czego chcę, to żebym sprawdził kieszenie.
Nie wierzę, Dziennik pod Escape'em jest. Dziennik zadań, telefon. Znowu dzwoni. Czyli jestem tym wampirem i to pana to jest moja dziewczyna.
Znalazłeś dziennik? Świetnie. Nie pytaj, jak to zrobiłem.
I chłop myśli, że jestem jednym księdzem.
Niech to będzie dowód na to, że jestem potężnym człowiekiem i należy mnie słuchać.
Tak trzeba żyć.
<laughs> Dlaczego dzwonisz ci raz?
Słuchaj, jest ważna sprawa. Z Watykanu przyjeżdża wysoko postawiony nadczłowiek. Będzie kontrolował naszą świątynię. Nie możemy dać dupy. <laughs> W ostatnim czasie zaczęli się tu panoszyć tfu, szataniści. Wielki remonter zniesie wiele, ale takiego zaniedbania nam nie wybaczy.
Priest Simulator się nazywa ta gierka.
Ogarnij tę kuwetę i oddzwoń. Sowicie cię wynagrodzę.
Okej, teraz sprzedamy kościół.
Zajebiście. Mam doskonały pretekst, żeby się tu trochę porozglądać za winem.
No ja
Gość sprzątaczkę. Ten kościół rzekomo finansowany jest ze środków Unii Chrześcijańskiej, ale wygląda jak splądrowana melina.
Kurde baj. Dobra, to musimy posprzątać chyba to, co? Wow! Wow! Co to jest? A, muszę to rozwalać, żeby tego. Blokujesz drzwi, przepraszam. O kurwa, jaki syf. Co to jest? Okej, czy muszę to rozwalać jakby, żeby to czyścić to wszystko. O, to jest poniszczone wszystko. <laughs> Słoik z ogórkami, kurwa, nie wierzę. O kurwa. Odwrócony krzyż. O nie. <laughs> House Flipper to jest gówno. Naprawdę. To jest piękna gra. Cudowna jest. Słoik z ogórkami. Dobra, to zrobiłem. A, dobra. Okej, tutaj to było.
Kawał dobrej roboty.
Wina nie znalazłem, ale jeszcze nie byłem w piwnicy. Dzięki Bogu.
Dzięki Bogu.
Słuchaj, zapomniałem o detalu.
Trochę jeszcze ich jest, Lisu.
Jednego z szatanistycznych wandali zamknąłem w piwnicy.
Na mu.
Nie miałem na niego pomysłu i dalej nie mam, ale chłopa nie można tyle trzymać w niepewności, bo zdechnie z głodu. Może po prostu połam mu nogi i puść wolno. Tylko nie uroń kropli grzechu, to bardzo ważny surowiec. W garderobie na strychu znajdziesz wdzianko księdza. Ma zamontowany wysysacz grzechu.
Gdzie jest ten strój cały? <laughs>
Something to do with family tradition, a superstition of some sort.
Psa. Wyglądam jak ksiądz. Wielka moc i żadnej odpowiedzialności. W sutannie znalazłem.
Tu psa.
Wreszcie mogę otworzyć piwnicę.
Dobra, chuj z tym. Ja do chuj psa. <clears throat> Otwierałem piwnicę się. <clears throat>
I nas nie nawrócicie.
Chodź, połamię nogi teraz, ryjek.
Dobrze ci tak.
Ale koks!
Bez problemu poradziłem sobie z szatanistą. Niestety w piwnicy nie znalazłem świętego wina, tylko podrzędne korbole i puste butelki. Zaintrygowała mnie tajemnicza zepsuta aparatura. To pewnie narzędzie do pędzenia świętego wina. Idę o zakład, że proboszcz będzie chciał naprawić aparaturę przed przyjazdem remontera.
<laughs> Dzwoni telefon. Dzwoni papuga. Mówi, że musi się udać.
Kawał dobrej roboty. Mała uwaga. To wdzianko księdza tutejszej parafii, więc tak jakby jesteś zależny od naszego kościoła. Im lepszym stanie jest kościół, tym na większą Bożą łaskę możesz liczyć. Im większa Boża łaska, tym większe nasze szanse w zwalczaniu szatanizmu. A czeka nas wiele poważnych bitew. Wiesz, dlaczego tutejsi wierzący są wyjątkowo uduchowieni? Bo piją wino z ekstraktem z boskiej relikwii. Problem w tym, że cholerni szataniści rozdupcyli nam aparaturę do pędzenia świętego wina i ukradli relikwie. Dowiem się, kto za tym stoi i dam ci znać. W międzyczasie przesyłam dalsze instrukcje. Są w dzienniczku.
W końcu zdobędę to przeklęte wino, ale jeszcze przez pewien czas będę musiał poudawać idiotę. Proboszcz robi regularne przelewy. Nie są to kokosy, ale jak to się mówi, żadna wypłata nie hańbi. Martwię się trochę o Pamelę. Mam nadzieję, że nie jej do reszty. Tak jak Pan Jezus powiedział. Tak jak Pan Jezus powiedział.
Nie wierzę! Nie wierzę, k***a, nie wierzę! Nie wierzę w tę grę. Umyj ściany w kościele, umyj śmieci z kosza, usuń, okej. Umyj ściany w kościele, myj. 666, myj to. Myj to! Dobrze, jedna jest. Pentagramy też myjemy. Dobra, super. Idziemy odbierać telefon proboszcza. Halo, proboszcz? O, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, o.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Kawał dobrej roboty.
Dzięki Bogu.
Dzięki Bogu.
Słuchaj, nie ma czasu do stracenia. Wielki remonter został zaatakowany, jego samochód rozdupcony. Biegnij na miejsce wypadku. Wiesz, co z nimi zrobić. Wszystko na mój koszt.
Oho.
Nie będę się napier... gołymi rękami. Muszę się jakoś przygotować.
Jasny. Poszukaj tacy ofiarnej na strychu. Czy ja będę się bił tacą ofiarną? A czy może będę chciał kupić coś? O, chyba to jest lepszy pomysł niż że ja mam się bić tacką ofiarną. Zamiast myśleć, ej.
Kierowniku złoty, poratuj.
Ta gra jest piękna.
Wyskakuj z hajsu.
Do not play this game? Zajebiste oby. Od katolików mogę zbierać opłaty. Patrz to!
Ej laska, co łaska. Ej laska, co łaska.
Dawaj, dawaj!
Kościół to proszę bardzo.
Ja pierdolę.
On bardzo kocha mnie.
Ja pierdolę. Siema.
Wyskakuj z hajsu.
Chcesz papa mobil, to się naucz VAT wyłudzać.
Aha!
Kierowniku złoty, poratuj.
Chcesz papa mobil, to się naucz VAT wyłudzać.
Aha! Ty O ty kurna! Satanisto ty kurna! Dobrze, katolicy, bijmy ich! Tak jest, młoty!
Swój.
Tak jest, do kościoła!
Amen.
Chtfu! Dobrze. Co ty robisz?
Znasz mnie, to daj mi coś.
Chcesz papa mobil, to się naucz VAT wyłudzać.
Co ty robisz? A kysz, dokładnie, dawaj pieniądze.
Wyskakuj z hajsu.
Dzięki.
Wyskakuj z hajsu.
Dawaj, dzięki.
Amen.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Tak powiedział, tak jest, tak powiedział,
Ej, laska, co łaska. Kierowniku złoty, poratuj.
Kościół to proszę bardzo.
Wyskakuj z hajsu.
Nie masz więcej? Daj mi teraz, daj mi, daj mi.
Znasz mnie, to daj mi coś.
Daj mi, daj mi. Chodźcie ze mną.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Chodźcie ze mną. Idziecie ze mną? <laughs> Krzyż mogę poprawić w kiblu. Idziesz też ze mną?
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Tak.
Zaprowadź mnie.
Idziemy, chodź. Chodź, idziemy, chodź, idziemy. Teksty powiesz zajebiste są. Broń, atak alternatywny. Wrogowie śmierci oprócz grzechu upuszczają wrogowie losową amunicję do jednej z wpisanej przy siebie broni. Okej. Ile ja mam? 8. A, bo ja tak obiję, dobra. Dobra, okej.
Wiecie, i zjem. Łzy uzurpatora prowadzą mój miecz.
Kurna, gdzie oni tam ci są? Halo!
Avada Kedavra.
<laughs> Wada kedabra. No to chodźcie,
Tak jak Pan Jezus powiedział.
No to chodźmy, chodź, chodź, idziemy, chodź, chodź, chodź. No to chodź! Idziemy, chodźcie. Biegną, patrz jak biegnie, patrz jak moja armia biegnie, zobacz, jak biegną, patrz. Się będziemy, Bierzcie ich, atakujcie! Tak jest! Katolicy! Tak jest!
Masz za swoje.
Dla jego bolesnej męki.
Dla jego bolesnej mej! Ja Wow, wywaliło mnie!
Ty popierdółko! Kaka demona!
Kaka demona! Kurna mać!
Masz za swoje. Z wielkiego remontera została wielka plama. Przynajmniej godnie go pomściłem.
<laughs> O, <laughs> krzyż na górze w ogóle leży, kurwa mać.
Ej, laska, co łaska.
Niech pan przyjmie ofiarę z miłości.
Dzięki.
Znasz mnie, to daj mi coś.
Daj pieniądze. Daj pieniądze, dzięki. Co to za gierka? Symulator księdza. Choć coś się biją w ogóle, oho. Dobrze! Katolicy. Ej, nie bijcie się, co ty robisz? Okej. Ksiądz Gollum to jest, jestem po prostu wampirem, tylko po prostu proboszcz myślał, że jestem jakby księdzem i wziął mnie jakby na parafię. Nie wiedział, że jestem wampirem.
Jak to nie żyje? A, no trudno. Nie ma co płakać nad rozwalcowanym kardynałem.
Nie wierzę.
Mam nadzieję, że zanim spuściłeś im łomot, dowiedziałeś się, dla kogo pracują.
Nie.
No dobra, nie mam takiej nadziei. Sam się dowiem i zaraz oddzwonię.
A jest PL.
Jest w pycie.
Wiem, co to byli za ludzie. To tak zwana banda chochoła. Mają siedzibę rzut beretem od kościoła. Doskonale się składa, bo podejrzewam, że to właśnie chochoł wie, co się stało z naszą relikwią. Daj im popalić.
Nie chcę, żeby ta się gra kończyła, to jest demo, ale zajebiste, nie chcę, żeby to się kończyło. Z tym wszystkim stoi chochoł, widzowie. To stoi chochoł!
Poleć. Masz za swoje.
O, aż im normalnie umyję tego.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Nie to. Aż im ścianę umyję normalnie, patrz. S? Ament. Siema. Jeszcze miałem wszystko! Nawet lodówkę zniszczyłem, zajebisty jestem normalnie. Przeszukaj stodołę. To polska gierka, no? Polskie studio robiło gierkę. Symulator ktoś nie zrobił?
Nie da się tego otworzyć. Co zrobię? Nic nie zrobię.
<laughs> Co zrobisz? Co zrobisz?
Chociaż chyba mam pomysł.
Okej, dobra, czyli robię tak. Kurwa sobie i jeb! Okej, dobra, działa. Chochoł! Twardy zawodnik chochoł jest niezrobiony zwykłego wrażenia. Rzucę niego przedmiotami, dać mu obrażenia. Amen. Splendor, kanonizacja. O! Papież!
Jesteś zakonnicą! Ci z dupy czyście!
O, pizło! Wózkiem! Jeb! Jako zakonnicą chochoł!
Dobrze ci tak.
Leż tam, kurna!
Niespecjalnie trudny pojedynek. Nawet się nie spociłem. Powiedziałbym, że Chochoł to taki mini-boss. Warto mu ale nie ma się czym chwalić.
Co tu dużo gadać? Bo wziął ten pojedynek zbyt serio. Teraz będzie się wszystkim chwalił. Jak w życiu osiągnąłeś, to się cieszysz, gdy fortuna się nad tobą lituje.
Ja dupie! Porozmawiaj z chochołem. Gdzie jest chochoł? Tu jesteś. Chodź, pogadamy sobie, chochoł.
Dasz radę mówić, czy uszkodziłem ci mózg?
Odejdź!
Odejdę, jak mi powiesz, gdzie schowaliście relikwię potrzebną do odbudowy aparatury. A jak mi nie powiesz, to ci jeszcze raz.
Nie wiem tego. Ja miałem tylko rozstawić figury w kościele. Jest nas wielu, dzielimy się obowiązkami. Relikwie to nie moja działka.
Figur już nie ma. Zrobiłem z nimi to, co zrobię z tobą, jeśli się nie dowiesz, gdzie jest relikwia. Czekam na wiadomość.
Użyj telefonu?
Papież.
Ej!
Never. <laughs> Telefon dzwoni w prawym górnym. O, śmietnikiem
Kawał dobrej roboty. Podczas gdy ty wymierzałeś sprawiedliwość, ja wpadłem na genialny pomysł. Słuchaj, skoro masz już strój księdza, zostałeś wpleciony w naszą intrygę, a twoje ręce splamiła krew winnych, jesteś odpowiednią osobą, żeby ubiegać się o stanowisko, które dopiero co się zwolniło. Stanowisko wielkiego remontera. Musisz tylko wykazać się odpowiednim portfolio. Z nieba ci spadłem. Czy potrafisz wyobrazić sobie lepsze warunki do rozwoju niż ta rudera? Odpicuj nam kościół, a ja załatwię ci audiencję w Watykanie.
Tak trzeba żyć.
Dlaczego nie ma zapisów streamów? Ponieważ najlepsze zapisy są montowane przez Marsona na drugi kanał, na przedpokój wytrzeźwień. Żebyście subowali przedpokój wytrzeźwień, oglądali no tam.
Zanim opowiem ci o planach remontowych, muszę cię ostrzec. Bycie porządnym katolikiem wiąże się z ciągłymi prześladowaniami ze strony szatanistów. Będziesz potrzebował potężnej broni, aby rozprawić się z tymi draniami. Tak się składa, że wielki remonter słynął z pokaźnego arsenału. Sprawdź, czy nie zostawił czegoś w bagażniku. Wszystkie fury, na których wisi różaniec, podlegają tutejszej parafii i można nimi zarządzać.
Nie wierzę.
Kazałem zamontować dla ciebie kapliczkę do przyzywania samochodu. Stoi przed kościołem.
Samochodem to można jeździć? Nie!